Marcelin dziewięć cztery pięć. Dzisiaj gramy sobie w The Sims cztery i robimy nową rodzinkę, już taką stałą.
Ah.
Usunąłem tamte filmy z The Sims cztery, a dzisiaj tworzymy nową rodzinkę. First Look chyba już był na kanale, z tego co pamiętam.
Mhm.
Chyba, że no... Nie, nie było jeszcze First Look. Ten film będzie po First Look licealne lata, więc trochę poczekacie na ten odcinek. Po co ja to mówię, skoro i tak dzisiaj go oglądacie. Ja nagrywam to dwunastego stycznia, ale pewnie on będzie piętnastego stycznia. Albo i dwudziestego, albo i ze sto lat. Nie no dobra, może tak dawno, późno nie. Ale zaczynajmy robić rodzinkę.
Ah.
Zacznijmy od mamy. Wyglądasz jak pół, pół czterech liter dla krzaka. <laughs> Myślę, że ona wygląda ładnie. I jak to robiło, to serio przesadziło. Uszy odstające. No chyba te lepsze. Pyszczek ci zaraz zrobię. Albo... Dobra, z niej, z niej coś się da jeszcze uratować. I ją się da uratować jeszcze. Tylko te brwi takie, no niepasujące na pewno. Sorry, jak cicho jest. Ale mikrofon mi się, mikrofon mi chce się mega stawiać przy sobie. O, takie ładne brewki. Czy, czy wy widzicie to, co ja? Już nie chcę tego komentować. Zostawię to bez komentarza. <laughs> Dobra, ładnie, pięknie, nosek. Ej, bo ona nie ma rzęs i jej. Ale zarobiście. Tak dobrze. Chyba, że tak. Ale brzydko wygląda. Dobra, to napiszcie mi teraz w komentarzu. To najwyżej ją zmienię w kolejnym odcinku, dobra? Właśnie ja mam mega dużo modów.
I jestem ja, dorobię sobie głos, bo mojej aplikacji do nagrywania wyciszyła mi całkowicie głos. Więc chciałbym powiedzieć, że na pewno nie będzie tego, tego, tego first look, bo mi się nie opłaca. Jak wy to znajdziecie, jak teraz wpiszę w YouTube, to znajdzie się z milion filmów takich. Więc nie wiem, po co ja to mówię. Nie zrobię tego. Więc robimy naszą rodzinkę. Pamiętajcie, first look nie będzie już, więc film pewnie będzie szybciej. Mam nadzieję, że obejrzycie cały odcinek. Zostawcie subka i łapkę w górę. I te w ogóle włosy są ładne. Te są już w dodatku. Jo. Mi się podobają te. Te są fajne, ale to tak mi to przeszkadza, co widzicie te kreski przy włosach, nie? Tak mi się to nie podoba. Bym to tak zmienił. No ale trzeba jakoś żyć. Te są piękne, pikne, pikne. Te też są ładne. Często będą używane. Te też są ładne, ale to nie pasuje, nie? Te takie karbowane. Fajne te są. Te są kolorowe.
Ten w ogóle chyba mam z psy i koty, ale wtedy są z końcówkami. Mi się wydaje. Te, no i już koniec. To ja wezmę chyba z modów. O matko, to wygląda dziwnie, jak bezdomna normalnie. Te są fajne, te też. Te takie, powiedziałbym, okej, te też są fajne. Dobra, ja chyba wybiorę włosy i wtedy do was przyjdę. Wybrałem te włosy. Jak wam się podobają, napiszcie w komentarzu. W komentarzu. W komentarzach bardziej. Jeżeli wam się podobają, zostawcie. Napiszcie komentarz po prostu. Yy, dodatki jakieś na włosy? Nie, obleśno by wyglądała. Sorry, trzeba powiedzieć prawdę. <laughs> X D. X D. Sorry za ten dmuchanie w mikrofon, na przykład coś takiego. Sorry za to. Nie mam żadnego mikro. Okular. Nie no, nie będę jej tego robił. A, i sorry, ale połowa filmu będzie bez głosu, bo nie chcę się teraz dodawać w montażu ciągle głosu, głosu i głosu.
Okej, widzowie, już skończyłem robić całą rodzinkę. Jeszcze będzie jeden członek rodziny, ale już wam chciałem pokazać, jak wygląda cała rodzina. To jest Katarzyna Miłek, czyli mama, taka jak głowa rodziny, można powiedzieć. To jest jej strojem oficjalnym, sportowe, do snu, imprezowe, ale nie, czekajcie, wy ją widzieliście przecież. No jo, co ja wam pokazuję? Ona jest wirtuozką kuchni, wredna, smakoszka i niezdarna. To jest cała mama Katarzyna Miłek. Tu jest Janusz Miłek, ojciec. On jest bardzo fajny, ja go uwielbiam. On jest tak młodzieżowo ubrany, zobaczcie spodnie. Normalnie on jest tam komputerowym ekspertem, wesoły, leniwy i żarłok. Oficjalny taki garniak. Tutaj o. Takie buty w ogóle, what the fuck.
Tu taki strój do biegania biały. Tutaj mówię, muszę zrobić te spodenki. Ja mówię, nie no, muszą być serduszka, nie? Z modów oczywiście. Tutaj takie na, na imprezy, do pływania. Zimna pogoda. No, zlagowało się. Zimna pogoda i gorąca. Przyszła, a w ogóle to jest yy, czterech pór roku. Przyszła pora na Julię Miłek. Ona kocha różowy. Zobaczcie, jakie spodnie ma kolor wszystkiego. Tutaj też różowy. No widzicie. Tu na czarno akurat. Różowy aż w sporcie to aż za dużo. Do snu to takie wybrałem jej róż, tylko kapciuszki. Imprezowe to już czerwone. Serio. Tutaj różowe nie mogło zabraknąć. No i tu jest czerwone, ale ja to chyba zmienię na różowe. Tak lepiej. Jeszcze buty. O, tak na szybko. No i zimowy, no to coś takiego. Ona jest nastolatką, coś tam, coś tam. Wegetarianka i duża towarzyska. No i dodajemy im psa. Tak, psa. No Julce by się ten pies spodobał. Serio. X D. Owczarek niemiecki to u mnie w The Sims cztery prawie w każdej rodzinie jest. Serio.
Zbyt piękny, żeby być, żeby nie być w żadnej rodzinie. Musi być w jakiejś rodzinie mojej zawsze. W rodzinie też mam owczarka niemieckiego. Wujek i ciocia mój, moi wujkowie. Źle zabrzmiało. Mój wujek i moja ciocia mają takiego owczarka. No i rodzinka Miłek skończona. Wziąłem Julce, żeby miała, trochę była niższa od młodych dorosłych, dorosłych seniorów, bo ona jest nastolatką. Hello. Aby odblokować specjalne cechy rodzin, wszystkie umiejętności małego dziecka od, do trzech lub pięć, od trzeciego do trzeciego lub piątego, <laughs> dalej czytać. Wybieramy wiosna, lato, jesień, zima, wiosna, lato, jesień, zima, wiosna. Zacznijmy rok. O, już światy mieszkalne. Zobaczycie w następnym odcinku, w którym już będzie dom. Zostawcie subika i łapkę w górę, żeby nie ominął Was kolejny odcinek. A ja się z Wami żegnam, rodzinka Miłek też. Do zobaczenia!